Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich. No jest Wielki Czwartek dzisiaj, Wielki Tydzień. Mieszkam w Polsce, w kraju, jak to się mówi ogólnie, katolickim, no ale też są jeszcze inne religie, ale to nawet nie chodzi. Chodzi mi o sprawy etyczne, sprawę tej nieszczęsnej aborcji, która, jak to pani doktor powiedziała z Oleśnicy, były, są i będą. Zasięg tego jest różny w różnych, że tak powiem, szpitalach, jeżeli chodzi o ginekologię, położnictwo. Ale ja bym chciała, ja już nie mogę tego słuchać, powiem szczerze. Tak się akurat wydarzyło, że ja troszeczkę przepracowałam w ginekologii, położnictwie, będąc pracownikiem anestezjologii. Jest to, jest to kierunek pielęgniarka anestezjologiczna, która no, jeżeli chodzi o znieczulenia, a przy aborcjach też jest znieczulanie tych pacjentek, usypianie, bierze czynny udział. Ta pani mówi, że osoby z klauzulą sumienia nie powinny pracować w takim oddziale. No to, to jak? To trzeba być zimnym bez klauzuli sumienia pracować w oddziałach i w szpitalu? Myśmy odmawiały znieczulenia. Lekarze też odmawiali znieczulenia. Nie chcieliśmy asystować w tych aborcjach. Niestety nie jest to super sprawa i te płaczące panie i te potem płody, które trzeba zapakować w pudełeczka, które trzeba po prostu jakiś pochówek zrobić. Przecież czy poronienie to jest? Teraz jeszcze ten, te tabletki w domu, przecież to jest ból brzucha. Przyjeżdżają pacjentki z bólem brzucha, z płaczem, z, z krwotokiem. To nawet to jest dramat tej kobiety, bo, bo ona tak naprawdę nie wie, co się z nią będzie działo. Dostaje się w nasze ręce, da właśnie tych pielęgniarek, tych lekarzy z klauzulą sumienia, żeby ich ratować, żeby też po prostu im się coś nie stało. Podjęły decyzję, trudno, trzeba im się zaopiekować. Ale te aborcje to naprawdę są zagrożenia i jest naprawdę ryzyko życia, zdrowia, życie potem, czy będzie mogła być płodna. Pani doktor mówi, że to nie ma problemu, można sobie in vitro zrobić. Z niczym dla pani nie widzi problemu, z donoszoną ciążą. No przecież teraz było tak brawo e, u, u, napisane, że czy to było poronienie, czy to dramat, te płaczące kobiety, to nawet jeżeli to była mała ciąża, to ona mówiła, ja to czuję, że to jest dziewczynka, że to jest chłopczyk. Prosiła, żeby ochrzcić. I to się robiło po prostu w, w sposób bardzo etyczny, z szacunkiem do osoby. I, i, i nawet było tak prawo, że Z zusu ta pani, pani doktor tam pisywała płeć i, i, i po prostu w ramach poronienia nawet dostawało się z zusu pieniądze na pochówek. Dokumentację się normalną dostawało. No po prostu w głowie mi się nie mieści. Ja myślałam, że dwudziesty pierwszy wiek to będzie etycznie, będzie cywil... No, są to antykoncepcji. No rozwiązłość jest ogromna. No antykoncepcja w piętnastym roku życia. No ludzi, piętnaście lat? Może się ktoś będzie śmiał. Ja miałam dwadzieścia parę lat i uważam, że, że naprawdę yy, uważam, że gdzie, do czego to się spieszyć? Do czego? Jeszcze całe życie na to jest, żeby założyć rodzinę, żeby mieć te dzieci, żeby jakaś, nawet ateiści są etyczni, a katolik powie, że aborcja, czy, czy no, to katolik ma nie pracować w szpitalu? Przepraszam bardzo. No ale to też nie ma. Mnie jak przywozili pacjentkę, czy pacjenta, się nie pytałam, jakiej wiary jest, czy, czy, czy co to jest. No opiekowało się wszystkimi, prawda? Etycznie. Klauzula sumienia zawsze było, czy ktoś się rodził, czy umierał, czy ktoś sobie życzył księdza, czy ktoś sobie życzył, żeby zabrać ten płód, że chce pochować z szacunkiem wszystko. No ale ludzie, ja tego nie rozumiem, co się dzieje z nami. No jest sumienie, no jak można nie mieć sumienia? Ale to sumienie się odezwie kiedyś. Byli lekarze też, którzy to robili, oczywiście, ale potem się nie tknęli. Sumienie się przy... i tak odezwało. Ja nie wiem. Kobiety, życie to jest najwyższa wartość, najwyższa. I znam osoby, które też mówili, bo to zagrożenie życia, bo padaczka, bo to, bo respiratory, ciążę trzeba usunąć, a na przykład mąż stał na straży i mówił nie, Pan Bóg da dziecko, to dziecko, nieważne jak, ale się urodzi. Dziecko zdrowe się rodziło. Wyleczyliśmy kobietę, kobieta wyszła, urodziła dziecko. Ja, ja to dziecko po prostu widziałam z tą mamusią. Wszystko minęło. Może się zdarzyć jakaś choroba, ale my nie jesteśmy bogami. My nie jesteśmy wyrocznią. To są tak zwane po prostu tak sprawy osobiste, ale tylko dlatego, że są nieodpowiedzialni mężczyźni, to ja jako kobieta mam być nieodpowiedzialna i wyrwać z siebie tą moją część, moją największą miłość, którą mogę dać światu. Może właśnie to będzie lekarz, może to będzie muzyk. To wszystko jest w D N A już zapisane od samego początku, jakie będzie miał włosy, oczy. A potem te kobiety patrzą do wózków innych mam, no mogłam mieć takie dziecko. Potem się psychiatra przydaje, prawda?
Po prostu Pan Bóg umarł. Dla, do katolików mówi. Ka, katolik też różnie może mieć załamanie i też taką decyzję będzie podejmować. To my jesteśmy od tego, żeby wytłumaczyć. Dzięki pielęgniarkom wiele kobiet zrezygnowało z tego zabiegu. Bo ta klauzula sumienia. Wychowałam troje, to i wychowam czwarte. Ale różnie w życiu bywa i są różni doradcy. Nigdy nie wiadomo się na kogo trafi. Ja proszę tylko. Kobieto, to jest najpiękniejsze, co może być. Jest naprawdę, uważam, że może to jest czasami jedyna miłość, którą się będzie mieć w życiu, to dzieciątko. A jak nie, to do adopcji są okna życia. Nie wiem, nie chcę tutaj się mądrować. Nie chcę tu opowiadać przypadków, ile to stresów, ile to płaczów, ile to przeżyć. Chciałam zrezygnować z wykonywania tego zawodu, ale akurat wszystkie dziewczyny, które płakały, nie chciałyśmy chodzić do tego. Potem się okazało, że nie, że nie chodziłyśmy, że tą aborcję wyciszono. No gdzieś tam, jak to się mówi, na lewo pewno było, bo doradców takich nie brakuje. Ale życzę wszystkim, żeby serducho był mówiło, że to jest złe, nie zabijaj. Wielki tydzień, a cały czas wałkujemy sprawy Oleśnicy, morderstwa i o co się okazuje, że jest wszystko okej. I to będzie jeszcze więcej. Także jestem przerażona. Jestem przerażona. Wesołych świąt życzę. I oby pracownicy mieli klauzulę sumienia i czuli, bo to się czuje, czy to jest zgodne z, z życiem i z prawami boskimi. I ludzkimi przede wszystkim. Ludzkimi. Każdy ma prawo żyć. Wesołych świąt.